Serwus, to jest podcast kibicowski Głos Motorowców, tworzony z myślą o kibicach Motoru Lublin i jego przyjaciołach. Projekt powiązany jest z serwisem kibicowskim motorlublin.com.
Witajcie w ostatnim odcinku trzeciego sezonu podcastu Głosu Motorowców. Przed nami już tylko jeden krok, który może sprawić, że po 32 latach niebytu motoru w najwyższej klasie rozgrywkowej wrócimy do ekstraklasy. Ale zanim może się to wydarzyć, piłkarze mają do wykonania niezwykle trudne zadanie, a my w tym zadaniu musimy ich wspierać, po prostu kibicować. Droga do Gdyni daleka, dlatego trzymajcie fason, by mieć jak najwięcej siły do dopingowania. Jest to ostatni akcent kibicowski w tym sezonie. Zaliczyliśmy naprawdę dobry czas, świetne liczby na wyjazdach, na meczach u siebie. W Lublinie coraz więcej mówi się o motorze i niech taki stan trwa jak najdłużej. Ostatni raz w Gdyni byliśmy w 2007 roku, jeszcze na starym klimatycznym obiekcie z pełną ilością drutów kolczastych. Wyjazd pociągiem w niekorzystnym terminie, bo mecz wypadł w piątek. Było nas wtedy 200 osób wraz ze Śląskiem i Chełmianką. Ogólnie mecz wtedy przegraliśmy. W zasadzie to nic ciekawego tam się nie wydarzyło, poza spiętą policją i napinką Arki w stronę Śląska. Pamiętam jeszcze olbrzymią mgłę po meczu i w zasadzie tyle mam stamtąd wspomnień. Wrócę jednak do tego, co aktualne. W półfinale baraży pokonaliśmy Górnika Łęczna. Na arenie padł rekord frekwencyjny. Myślę, że tym meczem zyskaliśmy kilka nowych tysięcy stałych kibiców. Atmosfera świetna, nieustanny doping, często włączały się do niego pozostałe sektory. Widać, a przede wszystkim słychać, że publiczność lubelska zaczyna łapać, o co w tej zabawie chodzi. Coraz lepsza znajomość naszego repertuaru, a to sprawia, że możemy śpiewać razem pieśni nie tylko te najprostsze, ale też te bardziej rozbudowane tekstowo. Pamiętajcie, że im więcej osób będzie włączało się w doping, tym mniej będzie trzeba krzyczeć, a bardziej można skupić się na melodyjnym śpiewaniu. Po raz kolejny w bardzo dobrej liczbie wspierał nas Hetman Zamość, który cały mecz zaangażowany był w doping. Myślę, że każdy to widział. Dzięki panowie za wasze naprawdę świetne wsparcie. Trzeba przyznać, że górnicy też bardzo dobrze się zaprezentowali. Na pewno kibicowsko stanowią ewenement na skalę krajową.
Mecz barażowy, ale miało się wrażenie, że to już jest ekstraklasa. Naprawdę miasto żyje motorem. Przed meczem wiele dzielnic i osiedli spontanicznie zorganizowanych. Swoje przemarsze mieli kibice z Bronowic, Tatar, Czechowa, Wieniawy, Wrotkowa. Naprawdę czuć tu znowu klimat kibicowski. Cieszy to, bo wieloletnia praca pewnej grupy osób z naszych trybun zaczyna wreszcie procentować. Od lat między sobą rozmawialiśmy, że brakuje nam wyników. No i teraz wreszcie je mamy. To, co uczyniła nasza drużyna w poprzednim sezonie i bieżącym, na pewno przejdzie do historii. Nasze dzieciaki i młodzież otrzymali właściwe korzenie. Jestem pewny, że w przyszłości godnie będą reprezentować żółto-biało-niebieskie barwy. Dlatego niezależnie od tego, co się wydarzy w Gdyni, już teraz należy się drużynie ogromny szacunek. Również dla trenera Mateusza Stolarskiego, który mimo trudnego dla siebie początku stanął twardo na nogi i zrobił super wynik. Cytując naszego młynowego, w niedzielę jeden za wszystkich, wszyscy za motor. Do zobaczenia na szlaku kibicowskim.
Cześć wszystkim. Po raz ostatni słyszymy się w zapowiedzi sportowej, w zapowiedzi tego meczu, na który wszyscy czekaliśmy od samego początku sezonu, czyli w meczu finałowym baraży. Arka Gdynia, Motor Lublin, mecz, na który wszyscy czekają, bo po tym meczu będzie wiadomo, kto w przyszłym sezonie zagra w Ekstraklasie, a kto po raz kolejny będzie zmagał się z pierwszą ligą. Dla nas to trzecie kolejne baraże, trzeci kolejny finał, rok po roku. Rok temu pamiętamy Kołobrzeg i Olsztyn, 2 lata temu Suwałki i Chorzów, chociaż tego Chorzowa byśmy woleli nie pamiętać, ale pewnie gdyby nie było takiej porażki w Chorzowie, to nie wydarzyłoby się wszystko to, co było później, więc to jedno z drugiego wynikało i dzisiaj możemy być zadowoleni z miejsca, w jakim jesteśmy, a w niedzielę około godziny 20, może 21, w zależności kiedy się ten mecz skończy, możemy być w jeszcze innym miejscu i w jeszcze innych nastrojach. Finał, na który zasłużyliśmy, finał, który mamy po bardzo dobrym półfinale, który powinniśmy wygrać już po 90 minutach, no ale to, co wyrabiał Maciej Gostomski, bramkarz Górnika Łęczna, to było coś niesamowitego, no i to on oraz obramowanie bramki, bo też przecież Samuel Mraz 2 razy trafił w słupek. Te dwie kwestie zatrzymały, opóźniły w zasadzie awans Motoru do finału. Niestety ta dogrywka to też nic korzystnego w kontekście tak krótkiego odpoczynku przed finałem, bo przecież w porównaniu do Arki oczywiście oba zespoły grały u siebie, no ale teraz Arka cały czas jest nad morzem, a Motor Motor musiał podróżować na ten finałowy mecz. Natomiast no, na tyle właśnie to doświadczenie z poprzednich lat, z poprzedniego sezonu, gdzie były dwa wyjazdy tak odległe od Lublina, myślę, że mocno zaprocentuje właśnie pod kątem całej organizacji i tego procesu regeneracji dla zawodników, bo ten będzie kluczowy. Natomiast no, Motor pokazał swoją siłę, pokazał jakość. Zabrakło goli, ale te gole przyszły w rzutach karnych, które rzuty karne też są takim znakiem rozpoznawczym Motoru. Mówię o tych konkursie jedenastek, bo przecież w Olsztynie wszystkie wykorzystane wtedy 4-1, tutaj 4-2, tak więc w tych rzutach karnych emocji było co niemiara oczywiście, ale tak z perspektywy tego, jak one przebiegały, to było to pewne zwycięstwa Motoru. No ale teraz przeciwnik jeszcze mocniejszy, wydaje się, że tak czysto piłkarsko, no faworyt tych baraży, bo przecież Arka jeszcze 2 tygodnie temu miała wszystko w swoich rękach, by zamknąć w derbach na pełnym stadionie w Gdańsku kwestię awansu bezpośredniego. Nie zrobili tego, a musiało to być dla nich bolesne, bo raz, że derby przegrane, to już nawet gdyby to był mecz o Pietruszkę, to by bolało, a dwa, że stało się to w ten sposób, że przecież Arka grała w przewadze 11-10 przez godzinę, miała sytuację przy remisie, który notabene dawał im bezpośredni awans, miała sytuację, żeby zamknąć mecz, tego nie zrobili, w końcu to się zemściło. Camilo Mena wtedy strzelił gola na 2-1, no i zaczęła się duża nerwówka, zaczęła się ta sytuacja słynna z treningu przed meczem z GKS-em Katowice, która myślę, że też jeśli pomogła, to tylko i wyłącznie właśnie Gieksie. No i Gieksa też była zespołem lepszym, o wyższej kulturze gry w tym meczu właśnie w Gdyni z 34. kolejki. Wygrała Gieksa wtedy 1-0, chociaż mogła wygrać wyżej, bo też przecież dwa gole nie zostały uznane dla drużyny z Górnego Śląska, no ale to Gieksa już tydzień temu, 26 maja, mogła świętować bezpośredni awans i powrót do Ekstraklasy po wielu, wielu latach. Arka chciałaby również to zrobić, natomiast Arka to też zespół, który w ostatnich latach często grał w barażach, podobnie jak my. Może nie z taką częstotliwością w tych, że to nie jest ich trzeci rok z rzędu, ale też grali przecież, jeśli mnie pamięć nie myli, w 2021 roku, gdy przegrali w półfinale z ŁKS-em, rok później przegrali sensacyjnie w półfinale z Chrobrym Głogów. Co ciekawe, te dwa mecze odbywały się właśnie w Gdyni, więc to Arka tam miała taką serię negatywnych dla siebie wyników w barażach właśnie w domu. No tą serię przerwali oczywiście w półfinale, pokonując Odrę Opole. No i też trzeba jasno powiedzieć, no, że szacun dla Arki za to, że się podnieśli, bo jak wspomniałem, dwa mocne gongi dostali na sam koniec sezonu zasadniczego.
Lechia, potem Gieksa, więc oni psychicznie musieli być dość mocno podłamani, rozbici, natomiast jeszcze dostali kolejny gong w postaci gola na 0-1 z Odrą, bo też przecież Odra tam prowadziła po czym musiała prowadzić, czyli po stałym fragmencie gry. Zresztą oba gole dla Odry to efekt stałych fragmentów, które były i są znakiem rozpoznawczym właśnie Odry. No ale potem się podnieśli, dwa szybkie gole do przerwy i po przerwie też tego przeciwnika potrafili dobić. No i to jest duża sztuka. Wygrali 4-2, pewnie przekonująco. No ale teraz każdy mecz to jest tak naprawdę inna historia, inaczej to będzie wyglądało. No i też nie oszukujmy się, w półfinale presja już była duża, w finale będzie jeszcze większa, bo tutaj już jest się o krok od awansu, wszystko może być super pięknie, ale potem przegrywasz i tak naprawdę zostajesz z niczym w cudzysłowie, ale powiedzmy sobie jasno, Arka musi, Motor może. Motor jest nadal jest Beniaminkiem. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie też nim będzie. No to znaczyłoby, że Motor byłby Beniaminkiem w Ekstraklasie, ale już tak zupełnie serio. Motor przecież nie był typowany do awansu przed sezonem. Raczej kwestia baraży to tak w formie życzeń traktowaliśmy. Było drużyny, które miały być znacznie mocniejsze, jak chociażby Miedź Legnica, już nie wspominając o Wiśle Kraków, czy Zagłębiu Sosnowiec, które finalnie z hukiem poleciało do drugiej ligi. No i tymczasem Motor do tych baraży wjechał. Nawet po wiośnie, która też układała się bardzo różnie, dużo perypetii, te mecze też, które powinniśmy wygrywać, jak z Polonią, jak z Chrobrym Głogów, odejście trenera Fejo, no to wszystko było przez ostatnie kilka miesięcy, no ale to jakby nie wpłynęło na końcowy rezultat, który już jest bardzo dobry. Już wszyscy kibice zgodnie z tego, co widzę po komentarzach w internecie, że już motorowcy zrobiliście bardzo dużo, a wszystko to, co zrobicie ponadto, czytaj, jeśli uda się wygrać w Gdyni, jeśli będą w stanie pokonać Arkę, to byłoby po prostu super. I tak trzeba do tego podejść, bez względu na to, co się wydarzy. Oczywiście nie ma żadnej kalkulacji. Jeśli grę jesteś w finale, to nie podchodzisz do tematu, że jak się nie uda, to trudno, tylko no po prostu wychodzisz i robisz wszystko, żeby ten finał wygrać. Czy to się uda? Nie wiadomo, bo tak jak wspomniałem, przed nami jest drużyna bardzo mocna, która ma indywidualności w swoim składzie. Te indywidualności zrobiły różnicę tutaj w Lublinie podczas niedawnego meczu, zresztą meczu świetnego pod kątem piłkarskim, o czym mówili wielu ekspertów, trenerów, że to był mecz, którym nie pogardziliby w Ekstraklasie i to gdyby to nawet grały w ten sposób czołowe drużyny, bo ten mecz się bardzo dobrze oglądało, mecz, w którym i Motor miał swoje momenty, w których cisnął Arkę i Arka miała też swoje momenty i ten piękny gol Huberta Adamczyka na 2-2, który niestety finalnie zabrał tutaj zwycięstwo Motorowi. No ale to był naprawdę ciekawy mecz. Gdyby w ten sposób jutro miało przebiegać finałowe spotkanie, to myślę, że pod kątem sportowym bylibyśmy bardzo zadowoleni. Pod kątem wynikowym to oczywiście prowadziłoby do dogrywki ewentualnych karnych. Wiadomo, w tych karnych Motor czuje się mocny, ale nigdy nie może mieć stuprocentowej pewności, jak to się wszystko rozwinie. Także bez względu na wszystko musimy okazać pełne wsparcie i no i co, jedziemy do Gdyni, bo dla takich chwil po to się kibicuje przez te wiele lat. Myślę, że większość tych kibiców, którzy jutro będą, nie widzieli jeszcze Motoru w Ekstraklasie. Ja nie widziałem, nie miałem okazji. Przez wiele lat nie widziałem go nawet na zapleczu tej Ekstraklasy, w drugiej lidze, dużo lat w trzeciej lidze spędziliśmy na różnych stadionach, w różnych miejscowościach, które czasem wyśmiewaliśmy, a później okazywało się, że tam Motor przegrywał. I po tych wielu, wielu latach przychodzi ten mecz w Gdyni, na który wszyscy czekali i mamy nadzieję, że skończy się to happy endem, ale to się dowiemy jutro najwcześniej po 20. Także widzimy się jutro na wyjeździe i Motor United, trzymajcie się!
Czołem motorowcy. Przed nami najważniejszy mecz sezonu z Arką Gdynia. Przy tej okazji kilka zdań na temat tego, co stało się na Wybrzeżu, w tym również Gdyni, w grudniu 1970 roku. Władze komunistyczne na początku grudnia 1970 roku na czele z Władysławem Gomułką podjęły decyzję o podwyżkach cen. Te podwyżki były niezwykle drastyczne, a sam fakt wprowadzenia tych podwyżek był trzymany w tajemnicy. Komunikat o tym został nadany przez radio i telewizję wieczorem 12 grudnia 1970 roku, była to sobota, wraz z informacją, że nowe ceny obowiązują już od niedzieli 13 grudnia. Podwyżki cen uderzały przede wszystkim w osoby najsłabiej zarabiające. A skalę tych podwyżek potęgował również fakt, że zostały one wprowadzone, tak jak powiedziałem, w całkowitym zaskoczeniu i dosłownie na kilkanaście dni przed świętami Bożego Narodzenia. Już w poniedziałek 14 grudnia 1970 roku zastrajkowały pierwsze zakłady na Wybrzeżu. Protesty rozpoczęły się w stoczni w Gdańsku. Strajkujący żądali cofnięcia wprowadzonych podwyżek. Ponieważ postulat ten nie został zrealizowany, stoczniowcy wyszli poza bramy zakładu i skierowali się pod siedzibę lokalnych władz Partii Komunistycznej, czyli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. I tutaj chcieli przekazać swoje żądania pierwszemu sekretarzowi. Tłum protestujących stale się powiększał, ponieważ dołączali do nich strajkujący z innych gdańskich zakładów. Rozpoczął się pokojowy przemarsz ulicami Gdańska, który został jednak przerwany około 16 atakiem oddziałów milicji obywatelskiej. Rozpoczęły się walki uliczne, które trwały, zakończyły się w godzinach nocnych. Następnego dnia walki rozpoczęły się na nowo, a do protestujących funkcjonariuszy milicji dołączyli również żołnierze Wojska Polskiego. W toku walk pod komitetem zginęło 6 protestujących robotników, a kilkaset osób zostały ranne, zaś siły porządkowe zatrzymały około 500 strajkujących. Kolejne dwie osoby zginęły w Gdańsku następnego dnia, 16 grudnia, w okolicach jednej z bram Stoczni Gdańskiej, kiedy wtedy wojsko i milicja otoczyły ścisłym kordonem zakład, tak aby nikt z protestujących nie mógł wyjść na ulicę Gdańska. Strajkujący pozostali w stoczni, ale ogłosili strajk okupacyjny, otworzyli komitet strajkowy. Sytuacja z kolei na ulicach zaczęła się uspokajać. Wieczorem za pośrednictwem radia i telewizji wicepremier Stanisław Kociołek wezwał ludzi do powrotu do pracy. Jak się okazało, ten apel dla wielu osób stał się śmiertelną pułapką. Właśnie w Gdyni 17 grudnia robotnicy dojeżdżający do pracy kolejką wysiadali na stacji Gdynia Stocznia, natknęli się jednak na blokadę wojska i milicji, która nie pozwala im na dotarcie do stoczni. Tłum stawał się coraz większy, ponieważ kolejne pociągi dowoziły kolejne rzesze stoczniowców udających się do pracy zgodnie z wezwaniem wicepremiera Kociołka. Siły porządkowe wkrótce zaczęły strzelać do bezbronnego tłumu. Doszło do masakry, zginęli kolejni robotnicy i wielu zostało rannych. Wkrótce również na ulicach Gdyni, podobnie jak wcześniej w Gdańsku, rozpoczęły się nierówne walki strajkujących z siłami porządkowymi składającymi się z milicji i wojska. Były kolejne ofiary śmiertelne. Jedną z nich był 18-letni Zbigniew Godlewski, który zginął wracając z wiecu pod komitetem miejskim PZPR w Gdyni. Jego ciało ponieśli protestujących na zdemontowanych drzwi, zostało się potem symbolem wydarzeń grudnia 70 i inspiracją do powstania ballady o Janku Wiśniewskim. Protest został brutalnie spacyfikowany. Strajki również ogarnęły inne miasta wybrzeża, m.in. Elbląg czy później Szczecin. Łącznie w grudniu 70 roku na terenie wybrzeża zostało zastrzelonych co najmniej 45 osób, a ponad 1000 osób zostało rannych. To na tyle. Do zobaczenia na meczu i wierzę, że zobaczymy się jeszcze na fecie z okazji awansu do Ekstraklasy.